Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Akademia Rozwoju. Dzisiaj powiemy sobie o 5 ciekawostkach ze świata nowoczesnych technologii. Zapraszam. Numer 1. Hulajnoga, która rozpędza się do 100 mil na godzinę. Brytyjska firma zajmująca się elektrycznymi pojazdami zaprezentowała skuter turbo, który może się rozpędzić nawet do 160 km na godzinę. Skuter napędzają dwa silniki o łącznej mocy 24 tysięcy watów, co pozwala mu się rozpędzić nawet szybciej niż Tesla Model 3. Turbo został zaprojektowany przez inżynierów z doświadczeniem w Williams F1 i projekcie Bloodhound Land Speed Record. Pierwszy egzemplarz takiej hulajnogi trafi do kolekcjonera w Madrycie, a firma planuje wyprodukować limitowaną serię takich hulajnóg w cenie około 29 500 dolarów. Choć Turbo nie jest dopuszczony do ruchu drogowego, ale technologia z niego ma być wykorzystywana w innym modelu M, który będzie legalnie mógł jeździć po ulicach. Cały projekt pokazuje, jak zaawansowane technologie wyścigowe mogą trafić do elektrycznych pojazdów. Numer 2. Pływające po wodzie instalacje fotowoltaiczne. Pewnie widzieliście już działki z panelami fotowoltaicznymi, gdzie po prostu widzimy całą działkę przeznaczoną właśnie na takie coś. To takie elektrownie słoneczne też są budowane na powierzchni wody, na przykład na jeziorach albo sztucznych akwenach. Montowane tam panele są ustawiane na specjalnych pływakach, dzięki czemu nie zabierają nam potrzebnej powierzchni lądowej. Takie rozwiązanie ma kilka zalet. Po pierwsze, woda chłodzi panele, przez co sprawia, że mają większą wydajność, a po drugie, ogranicza to parowanie wody z takiego zbiornika. Właśnie takie instalacje mogą produkować czystą energię bez ingerencji w przestrzeń miejską albo rolniczą. Są już stosowane w Chinach, Japonii, a nawet w Europie. Numer 3. Domino's testuje robopsy. Firma Domino's wprowadza ciekawy eksperyment. Na brytyjskich plażach tego lata testuje robopsy do dostarczania pizzy. Roboty zostały stworzone przez firmę Boston Dynamics i są w stanie bez problemu poruszać się po piasku i pomiędzy innymi ludźmi. Takie robopsy są wyposażone w kamery i czujniki, dzięki czemu bez problemu dowiozą Ci Twoją pizzę prosto pod Twój leżak na plaży. Ciekawostką jest to, że ich główną funkcją jest obrona jedzenia przed mewami, co okazuje się największym problemem Brytyjczyków podczas plażowania. Domino's podkreśla, że jest to sposób, by pizza docierała jak najświeższa i gorąca, a przy okazji dzięki połączeniu z nowoczesną technologią sam proces doręczania jest bardzo ciekawy i ekscytujący. Jak już wiemy, firma Domino's już wcześniej testowała nowoczesne sposoby dostaw i wcześniej były to samojeżdżące roboty, które jeździły po miastach i dostarczały Twoje zamówienie. Numer 4. Inteligentne parkujące krzesła. Nissan zaprezentował inteligentne biurowe krzesło, które po usłyszeniu klaśnięcia wraca na swoje miejsce. Krzesło jest wyposażone w silniki elektryczne i koła, które pozwalają mu się obracać o 360 stopni, a do nawigacji służą mu 4 kamery umieszczone na suficie, dzięki czemu tworzy obraz widoku z lotu ptaka.
Przez te kamery jest w stanie precyzyjnie określić swoją pozycję w pomieszczeniu i precyzyjnie się po nim poruszać. Projekt ma pokazać, jak technologia parkowania wspomaganego stosowana w samochodach Nissan może ułatwić nam codzienne życie, a także życie w biurze. Choć na razie jest to koncept, firma pokazuje nam, jak ich technologia motoryzacyjna może znaleźć zastosowanie w innych aspektach naszego życia codziennego, a także urozmaicić nam nasze życie w biurze. Numer 5. Roboty inspirowane ślimakami. Naukowcy z chińskiego Uniwersytetu w Hongkongu opracowali roboty przypominające ślimaki, które poruszają się na gąsienicach przypominających te z czołgów. Każdy taki robot wyposażony jest w metalową przystawkę i skorupę, która pozwala im łączyć się w mosty albo łańcuchy. Dzięki temu mogą wspólnie pokonywać różne przeszkody, takie jak schody, dołki, szczeliny, tworząc wspólne zgrane stado. Te roboty mogą działać samodzielnie albo się komunikować, dostosując swoje działania do otoczenia. Choć obecnie są sterowane zdalnie, to naukowcy planują, żeby w przyszłości takie roboty poruszały się autonomicznie. Potencjalne zastosowania takich robotów obejmują badania terenowe, misje ratunkowe albo w przyszłości nawet eksplorację innych planet. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, która ciekawostka Wam się najbardziej podobała. I pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał Akademia Rozwoju i do zobaczenia w